Nasza wystawa Portret podwójny przedstawi po raz pierwszy w Polsce sylwetki dwóch wybitnych postaci kultury europejskiej dwudziestego wieku. Leonor Fini, artystkę światowej sławy związanej z kręgiem surrealistów, ikonę paryskiego życia artystycznego, oraz Konstantego Aleksandra Jeleńskiego, zwanego przez przyjaciół Kotem, wybitnego intelektualisty, eseisty, tłumacza, promotora twórczości Witolda, Witolda Gombrowicza i Czesława Miłosza. Pokażemy wszystkie obrazy ze wszystkich najważniejszych okresów twórczości artystki, w tym słynnego Anioła Anatomii, dzieło z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, będące podsumowaniem jej obsesji, miłości i śmierci.
Wystawa jest skonstruowana w sposób tematyczny. Najpierw znajdujemy się w kontekście surrealistycznym. Leonor była starsza o piętnaście lat od Kota, zatem pokazujemy ją w kontekście surrealistów. Potem jest moment spotkania, potem następuje burza uczuć, w której pokazujemy również okres mineralny w twórczości artystki. Potem z widzami przechodzimy razem do salonu. Jest to salon paryski na Rue de la Verrière, a jednocześnie odnosimy się do idei salonu jeszcze antycznego. Potem przenosimy się na Korsykę. To była enklawa ich życia, aby potem trafić do atelier Leonor, gdzie znajduje się stół jej pracy, w którym poznamy wszystkie źródła jej sztuki. Następnie wiedzieni wierszem Miłosza przechodzimy do sypialni, do sali, którą nazywaliśmy intymnością. Co w niej jest Państwo zobaczycie, jak przyjdziecie na wystawę, aby potem zejść do gabinetu Konstantego Jeleńskiego.
Wystawa zaprezentuje po raz pierwszy sylwetki tej niezwykłej pary na tle artystycznego środowiska powojennego Paryża. Przybliży twórczość włosko-francuskiej artystki światowej sławy oraz postać jednego z najwybitniejszych polskich intelektualistów dwudziestego wieku. Surrealistyczne obrazy Leonor Fini, jej ekscentryczna, kluczowa dla artystycznego pejzażu Paryża postać oraz strategia autokreacji życia przy pomocy sztuki będą mieć swoje odzwierciedlenie na naszej wystawie. Zapraszamy serdecznie na Rynek Starego Miasta dwadzieścia do MuzeumLiteratury.